No powoli podchodzę chyba do największego zalanego wyrobiska, które tutaj na Bibieli się znajduje. Oczywiście jest to obecnie zalany las. I tak to mniej więcej wygląda. Woda też koloru zielankowego, ale nie tak mocno jak w tamtym zbiorniku, który był wcześniej. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj odwiedzimy kopalnię, zatopioną kopalnię Bibiele niedaleko miasteczka śląskiego, która dawniej była zlokalizowana w lasach, a obecnie to, co po niej zostało, też jest w lesie, głęboko w lesie. No powoli dochodzę do pozostałości po kopalni Bibiela. No jest ona tutaj po prawej stronie, ale przed nami jeszcze sporo, sporo do zwiedzania. Wszystko Wam to dzisiaj pokażę. Mianowicie historia kopalni Bibiela jest taka. No kopalnia, była to była kopalnia rudy żelaza, uruchomiana na tak zwanych pasiekach w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zerknijcie. Powolutku pokazują nam się ruiny. Ruiny bardzo malownicze. Niebawem to zobaczycie. No, kopalnia Bibiela dawniej była najwydajniejsza kopalnia rudy żelaza w całej Europie. No, można sobie pomyśleć, i kto by powiedział, w Polsce, w województwie śląskim, taki obiekt, takie ruiny, które zachowały się do tej pory. No to pierwsze zabudowania, które tutaj były, tak to wygląda, betonowe, a najładniejsze są tam. Tu trzeba w terenie uważać na takie niespodzianki, bo są tutaj takie stare zagłębienia, jedno, tam drugie, wiem, że tam są gdzieś trzecie, tutaj czwarte zasypane częściowo. Chodźcie, pokażę Wam to, co mnie się podoba, bo nie jestem tu pierwszy raz, od dawien dawna, a mianowicie spójrzcie na te wspaniałe betonowe konstrukcje.
No w tym samym roku uruchomiono tutaj również kopalnię rudy cynku i ołowiu. No, z domieszką srebra. Nazywała się Szczęście Flory. Niebawem też wam to pokażę, gdzie to było. Obecnie są to stawy. No, kopalnia była niejednokrotnie zatapiana przez wody gruntowe. No z tych kopalń, które się tutaj znajdowały, doprowadzono tutaj z Miasteczka Śląskiego kolejkę wąskotorową do wywożenia urobku właśnie do tej miejscowości. No obecnie śladów po kolejce wąskotorowej no nie ma żadnych. No zerknijcie też również na to, nie wiem, czy to dobrze widać, taki pomarańczowy nalot. No jest to jakiś mszak czy coś w tym stylu. Tutaj zachowała się szyna kolejki właśnie wąskotorowej, o której przed chwilą wspominałem. No, jako wzmocnienie fundamentu. No tutaj przed nami mamy taki rów, obecnie rów, a dawniej z owych kopalń właśnie takimi rowami odprowadzana była woda z wyrobisk górniczych. No klimat tej okolicy robi niesamowite wrażenie, można się poczuć jak w górach, wszędzie świerki praktycznie, gdzieś w oddali sosny, ćwierkają ptaki. No może wzniesień mało w tej okolicy, ale za moimi plecami jest tego sporo, a niebawem tam pójdę i pokażę wam to wszystko. No przed nami jedna z hałd byłej kopalni, jak i jeziorko. Dawniej był to szyb górniczy. Schodzimy taką stromą ścieżką w dół. Podejdziemy tam bliżej. No, kopalnie miały wspólny zarząd, a rudy wydobywano z szybów drążonych do sześćdziesięciu metrów głębokości. No, powstały tu cztery szyby: Neptun, Nordstrem, czyli Gwiazda Północy, Gust Af, Szczęść Boże oraz Klemens. No, Bibiela była tak wydajna, że pracowało w niej siedemset pracowników, siedemset górników. Oto jeden z szybów pokopalnianych zalany w takim oczku.
Do kolejnej kopalni, kolejnego zalanego szybu. Chyba najładniejsze miejsce w tej okolicy. No jeziorko, które tam obecnie jest, zwane jest kolorowe. Pokażę wam dzisiaj tutaj to wszystko z góry. Jak to mniej więcej wygląda w tym lesie. A owe jeziorko powoli zaczyna się wyłaniać zza drzew. Jest przed nami. No jeziorko ma barwę zieloną, tak do połowy w tym momencie i na dzisiejszy dzień. Tak to wygląda. W rzeczywistości całe barwi się tym kolorem. No podążamy dalej, opuszczamy drugi szyb, drugi szyb kopalni. Idziemy do pozostałych. Obecnie też zalane. Są nieco oddalone. No, teren dawnych kopalni no, był tutaj spory, jakby nie było. No niestety owe kopalnie miały tutaj problemy. No problemy właśnie, wielkie problemy z wodą od samego początku istnienia. No była tu woda, podlewała te chodniki niejednokrotnie, wypompowywano i tak dalej, i tak dalej. No do odprowadzania tej wody no wydrążono tutaj sztolnie. No i używano ośmiu pomp parowych, które sobie z tą wodą w miarę radziły. No kilka razy kopalnia była zalewana, tak jak wspomniałem, ale dawano sobie z nią radę, aż do felernego właśnie dnia siedemnastego czerwca dziewięćset siedemnastego roku, kiedy no, rwący potok z wielkim hukiem w ciągu dwóch godzin zalał kopalnię z całym sprzętem, który po prostu się znajdował wewnątrz. No wyrywając przy tym ściany, strop, no niszcząc, niszcząc kopalnię doszczętnie. Na szczęście górnikom udało się wcześniej opuścić stanowiska pracy, no i przeżyli.
No powoli podchodzę chyba do największego zalanego wyrobiska, które tutaj na Bibieli się znajduje. Oczywiście jest to obecnie zalany las. I tak to mniej więcej wygląda. Woda też koloru zielankowego, ale nie tak mocno jak w tamtym zbiorniku, który był wcześniej. No wichura tutaj chyba niedawno szalała, widać powalone drzewa. Nadleśnictwo je poskracało, powycinało. No idę powoli taką ścieżką. Stawik kończy się tutaj, a mianowicie tam powinien być ostatni, ostatni ślad górnictwa, ale jak to obecnie wygląda, czy tam jest woda? No jako tako mamy jakąś wielką suszę w tym terenie. No jest woda, już jest woda, z tego co widzę, już wam to pokazuję, jest przed nami. Czyli ostatni obiekt na tym terenie odkrywa nam się świetnie. Można zauważyć niesamowity okręg. Jakby tak popatrzeć z satelity, widać takie wielkie koło. No stawy łączą się tutaj. Na razie przepływ wody, jak widać, zerowy. Susza. Łączą się takim wąskim przełazem i rybostan, który tutaj pływa, przepływa ze stawu do stawu. Kolejne jeziorko, a mówiłem, że ostatnie. No jednak nie myliłem się. Woda takiego koloru rdzawego. No obecnie wyszłem na takie rozdroże. Potężny dąb przede mną. Tablice informacyjne. Taka budka dla turystów pieszych i rowerowych do odpoczynku.
No ja powoli będę kończył mój materiał na dziś z Bibieli, z kopalń, pozostałości budynków, szybów i tym podobnie. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do moich archiwów, jak i filmów, które niebawem nakręcę.